Siemandero, ja jestem doktor i witam już w czwartym odcinku z nowej playlisty festiwalowej w grze Forza Horizon pięć i pyk, kolejna tablica rozpieprzona. Jeżeli poszukujesz tablic, zapraszam do mojego poprzedniego filmu. E, tam jest pokazane, gdzie są tablice i jakim sposobem można sobie zaliczyć to zadanie, tak naprawdę nie szukając wszystkich tablic. A tym razem zajmiemy się zadaniem e, poszukiwaniem skarbów. To jedno z naszych ulubionych było zadań zawsze w playliście, bo to w sumie no, nic innego ciekawszego nie było w tych playlistach. Teraz dopiero się tam no, dzieją ciekawsze rzeczy, no bo jest dziesięciolecie i tak dalej. No ale dobra, no przechodzimy do playlisty i mamy za zadanie poszukiwanie skarbów, sława i chwała. Podpowiedź skarbu powiadają, że strefa pomiarowa na lotnisku to nic trudnego. Jeep o nazwie Willy pomoże ci przekonać się co do tego. Więc już wiemy, że wybieramy Jeepka Willisa. Pyk. Nie wiem, co ja tutaj na nim mam za tuning. Mam dwieście dwadzieścia pięć punktów osiągów w klasie D, więc nawet nie wiem, czy to jest w ogóle szybkie. I czy zaliczymy ten, tą strefę pomiarową. Jak nie, to zrobimy jakiś sobie szybki tuning. No i tak. Strefa lotniska to jest ta strefa tutaj opuszczonego lotniska. I mamy tutaj strefę pomiarową na lotnisku. Dokładnie ta nazwa, która była zawarta w tym zadaniu. Mamy pierwszą gwiazdkę na sto sześćdziesiąt przecinek dziewięć kilometra do zaliczenia. No i co? No i polecam się gdzieś zrespić, żeby nabrać, kurczę, roz... A sobie zaznaczę nawet G P S-kiem. Rozpędu. I trzeba zaliczyć po prostu tą strefę pomiarową. Wystarczy na jedną gwiazdkę. Ech, no to lecimy. Ja w ogóle nie wiem, czy ja się tak rozpędzę tym jeepem. Chyba coś czuję, że będziemy musieli, kurczę, pobrać jakiś tuning. Trójeczka. sto dwadzieścia, pyk, czwórę. Ja czwórkę wrzuciłem, on nie ma czwórki. Dobra, no to już, pyk, szybki tuning, ale jaja. No to już wiecie, że fabrycznym nie dacie tego rady zrobić. Niestety. Ale kurde, tutaj tuningi są. Rajdowe, terenowe. Może w B siedemset może mi się kiedyś przyda do jakichś wyścigów rajdowych w B siedemset. Zrobimy sobie taki tuning. On miał tam ponad dwieście na godzinę V maxa, więc nam wystarczy. Kup. Zaraz się okaże, czy wystarczy. <laughs> No i dobra, jedziemy. O, od razu, kurde.
Uuu, ale mi miota nim, kurde.
Turn around when it is safe to do so.
I wyzwanie skarbów ukończone, więc wystarczyła jedna gwiazdka, dokładnie tak jak mówiliśmy. Eee, skończyło zliczać punkty, nie wiem, czy mi pokaże. Nie pokaże, więc musimy zrobić tak. Playlista. I oczywiście zmieniła się miniaturka. Widzimy, że no, na pasie startowym stoi skarb. Wejdź, wejdźmy sobie w podpowiedź, więc widzimy dokładnie, gdzie mniej więcej się znajduje ten skarb. A my jesteśmy w okolicy, więc sobie podjeżdżamy na to lotnisko.
Recalculating route.
O, kurwa.
In two hundred meters, turn left. Turn around when it is safe to do so.
I jedziemy prosto w tą strefę oznaczoną na czerwono. No i mam nadzieję, że nie będę miał żadnego bugu. O, teraz mi dopiero się wczytała podpowiedź skarbu, ale i jaja. Ale nie potrzebujemy. Mamy skarb przed sobą. Ja przejdę sobie na pada i zrobię sobie zdjęcie standardowo, zanim rozpieprzę ten skarb. Z której strony jest słońce, żeby nie robić pod słońce. No to nie ma, muszę od drugiej strony. Bo będzie brzydkie, brzydkie zdjęcie będzie. <laughs> O, super produkcja będzie teraz. No i widzicie, od tej strony jest bardzo ładnie widoczny, kurczę, skarb i widoczny nasz Willys. Tutaj sobie wyostrzę na skarbik. Więcej tła, żebym miał gdzie napisy nanieść. Robię sobie print screena. I miniaturka gotowa, kurde. A my już sobie wychodzimy z trybu zdjęć i zaliczamy zadanie. A, mamy to! dwieście pięćdziesiąt tysięcy dostaliśmy za to zadanie. Tym razem nie Forza Pointy, tylko kasiorka do wydania. Skoczył mi od razu dziewięćdziesiąty szósty level trzeciej gwiazdki. Dostaliśmy losowanie.
No i chcę wejść. A gdzie informacja, że zaliczyliśmy zadanie? Kurde. Więc sami sobie wejdziemy i zadanie zaliczone. Także jak pomogłem, zostaw łapkę, jesteś nowy, zostaw subika. Dziękuję w ogóle wszystkim za pomoc, kurczę, w rozwoju kanału i za wsparcie. Strzałeczka do następnego, cześć.